Dzień dobry, pokażę Państwu możliwości aplikacji GoEstima, czyli mm, programu do wyceny mebli na wymiar, stworzony specjalnie dla stolarzy, firm meblowych, a nawet dla y, studii mebli kuchennych. Y, tak wygląda ekran po zalogowaniu się do aplikacji. To jest strona główna, trochę tu pusto, bo nie mam jeszcze stworzonych żadnych wycen. Włączona jest zakładka, tutaj mamy domek. Następna zakładka to jest nowa wycena. Tak? Tutaj będziemy tworzyć nowe wyceny. Lista wycen. Trochę pusto. Tutaj są grupy. Też jeszcze pusto. Będziemy mogli grupować wyceny. I ostatnia zakładka produkty i kategorie. To jest ważne miejsce, ponieważ tutaj możemy dodawać własne produkty, własne kategorie i możemy również zarządzać kategoriami, ukrywać je. Ukryte kategorie na samym dole będziemy mieli wyświetlane. Możemy je ukrywać, możemy je edytować, czyli dodawać im opisy, zmieniać y, zdjęcia i nazwę, a nawet ikonę kategorii, która wyświetla się w tym miejscu. Na przykład fronty to ikona drzwi, szkło i lustra, kieliszek. W zakładce menu mamy do wyboru ustawienia, w których możemy podać dane naszej firmy i może od tego zaczniemy. Więc yy, po założeniu konta w GoEstima najpierw polecam przejść do zakładki ustawienia i wpisać dane swojej firmy. Dzięki temu potem yy, na wycenach będzie ładnie wyświetlała się informacja o naszej firmie. Więc podajemy. Co my tu dalej mamy? Nazwa firmy i numer telefonu. Polska. Możemy też dodać nasze logo. Domyślnie tutaj jest puste miejsce, logo nie będzie wyświetlane. Jeżeli chcemy dodać logo, klikamy edytuj, zmień logo. Gdzie tu mamy? Tutaj mamy przykładowe logo.
Logo jest wczytywane na serwer i udało się. Logo zostało załadowane. Klikamy zapisz. I teraz już yy, zamiast loga, zobaczcie, to jest ciekawostka. Teraz już nie wyświetla się logo GoEstima, tylko wyświetla się logo waszej firmy. Yy, dzięki temu możemy tworzyć wycenę przy kliencie yy, i wygląda to bardziej profesjonalnie, gdy nie widać, że używacie jakiejś aplikacji do wycen, tylko to wygląda, jakby to był wasz profesjonalny program do tworzenia wycen i to wygląda dużo lepiej. W każdym razie mamy, mm, mamy strona główna GoEstima, mamy już logo, mamy podane dane firmy. Zróbmy sobie pierwszą wycenę. I teraz tak, pierwszą wycenę zrobimy na produktach, które domyślnie są wbudowane w aplikację. To są te produkty, które są widoczne w zakładce produkty i kategorie. Znajdziecie produkty w blatach, podnośnikach, szkło, fronty, korpusy, kosze cargo. Z tego można od razu korzystać. Nie trzeba, ale można. Zróbmy sobie szybciutko jakąś przykładową wycenę, używając tych produktów. W korpusach na przykład będziemy dodawać klientowi do wyceny korpusy szafek dolnych. Podglądniemy, jak ten produkt jest zbudowany. To jest cena sprzedaży i zaznaczono mamy opcję automatyczne obliczanie powierzchni. I to jest cena sprzedaży za metr kwadratowy. Czyli jeżeli szafka byłaby szeroka na metr i wysoka na metr, to jej metraż to będzie właśnie, jej powierzchnia to będzie właśnie metr kwadratowy i wtedy jej koszt to jest tysiąc pięćset sześćdziesiąt sześć złotych. Tak to będzie obliczane, ponieważ tutaj mamy zaznaczoną opcję, że jest automatyczne obliczanie powierzchni i wtedy cena jest za metr kwadratowy. To jest taki produkt. Można stworzyć szafkę, gdzie mm, cena sprzedaży będzie za sztukę. Na przykład szafka pięćdziesiątka biała, korpus. Yy, I yy, wtedy podajemy cenę za sztukę takiej szafki, a nie za jej metraż. Tutaj domyślnie mamy yy, produkt tego typu i w tej przykładowej wycenie użyjemy go. Ok, nowa wycena. Zrobimy wycenę dla pana Jana Kowalskiego. Kuchnia w nowym domu, bo pan Jan kupił sobie nowy dom albo go właśnie kończy budować. W tym miejscu dane klienta możemy podać więcej informacji o naszym kliencie.
Pan Jan Kowalski, ulica Mickiewicza piętnaście. To zmyślam na poczekaniu te dane, ale dobrze, żeby wyglądały prawdziwie. Jan Kowalski, taki mail pewnie jest. Z góry przepraszam, proszę nie pisać do pana Jana. Dobrze, podaliśmy dane klienta. Teraz możemy dodać do wyceny jakieś produkty. Na razie jest tutaj pusto, zobaczcie. Wartość projektu zero złotych. Nie ma jeszcze nic. Zróbmy więc wycenę kuchni pana Jana. Załóżmy, że kuchnia jest na jednej ścianie. Szafek dolnych będzie czterysta centymetrów, szafki dolne będą wysokie na siedemdziesiąt sześć i zobaczcie, co się dzieje. Wpisując szerokość i wysokość, aplikacja, auto, aplikacja automatycznie obliczyła nam powierzchnię yy, i ta powierzchnia jest mnożona razy cenę. Cena to jest yy, te tysiąc pięćset sześćdziesiąt sześć złotych. Yy, korpusy, wróćmy do korpusów. I razem za sza-, korpusy szafek dolnych klient płaci cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt. Dodajmy do tego jeszcze szafki wiszące, wysoką zabudowę. Tutaj damy na przykład klientowi piekarnik. Załóżmy, że będzie lodówka wolno stojąca. A nad lodówką chcielibyśmy szafkę, więc możemy kliknąć przycisk następny i dodać inne szafki wiszące. To będzie szafka sześćdziesiąt pięć, powiedzmy wysoka na sześćdziesiąt. Ok. Co tu jeszcze możemy dodać do korpusów? Domyślnie mamy kilka produktów. Dopłata za szafkę narożną frezowaną, za szafkę narożną prostą. Nie weryfikujemy adresu na razie. Jest dodana winiarka, ale na razie z tego nie korzystamy. Mamy korpusy. Przejdźmy do frontów. Tu nam program obliczył, że frontów będzie osiem przecinek dziewięć metra kwadratowego na podstawie korpusów. Dodajmy więc jakieś fronty. Mamy cenę. Co jeszcze możemy doda-, dodać do frontów? Mamy na przykład obłożenia z płyty meblowej. Jest opcja z płyty Eger albo domyślnie to będą obłożenia z firmy Pfleiderer. Chociaż jak wszyscy wiemy, w tej chwili głównie mamy w Polsce Wudeco, nie Pfleiderera, ale to można zmienić. sześć metrów obłożeń. Dodajmy klientowi zawiasy, uchwyty, szuflady. Gdzie te szuflady? Szuflady.
Co możemy jeszcze dodać? Elektryczne otwieranie do szafki zlewo-zmywakowej. Niech ma. Podnośniki. Jak widzicie, jest tutaj sporo produktów z firmy Blum, takich podstawowych. Ok, i zobaczmy, jak wygląda wycena. Podsumowanie. No pięknie. Fronty. Mamy obłożenie i te fronty, które dodaliśmy. Są nasze korpusy. W kategorii podnośniki mamy tutaj jeden produkt. Szuflady, dwa produkty. Uchwyty. Zawiasy, trzydzieści sztuk. Koniec wyceny. Wartość kuchni dwadzieścia trzy tysiące. No bardzo mało. Yy, ok, yy, mamy tutaj opcje cenowe. Opcje cenowe pozwalają nam zmienić sposób wyświetlania cen klientowi, bo możemy wyświetlić klientowi sumy kategorii i wtedy mamy nie tylko główną cenę, tak, za, za kuchnię, ale przy każdym, przy każdej kategorii produktów będzie wyświetlona cena, czyli klient zobaczy, ile kosztują poszczególne kategorie, na które składa się jego kuchnia, czyli ile za korpusy, ile za fronty. Możemy włączyć opcję wszystkie ceny i wtedy mamy już ceny jednostkowe, czyli przy każdym produkcie wyświetla się cena. I coś takiego w tej chwili już możemy klientowi wydrukować. Jest jeszcze opcja rabatu. Dajmy klientowi dziesięć procent rabatu. Niech ma. I powiemy mu, że ta wycena jest ważna siedem dni, więc niech się szybko zastanowi. Jeżeli sprzedajemy na osiem procent, bo niektóre meble do stałej zabudowy można sprzedawać na osiem procent, ale załóżmy, że, że te akurat nie. Zostawmy dwadzieścia trzy procent. I co nam się teraz wyświetla? Klient dostał rabat, już nie płaci tyle, płaci tyle. Tu jest rabat policzony od ceny netto, cena brutto. Kliknijmy drukuj wyceny i zobaczcie, jak to wygląda. Dane waszej firmy, dane klienta, nazwa wyceny, opis wyceny, kiedy utworzona, kiedy zaktualizowana, informacja o tym, jak długo wycena jest ważna, wartość projektu, czyli wartość całego, całej kuchni i następnie mamy szczegóły wyceny. Fronty, korpusy i to wszystko nam się pięknie drukuje dla naszego klienta. Co możemy jeszcze dodać?
W zakładce Wygląd i zawartość możemy dodać główne zdjęcie wyceny. Dodajmy sobie kuchnię. Załóżmy, że mamy już przygotowaną wizualizację tej kuchni i na podstawie wizualizacji, znaczy mamy projekt kuchni i z wizualizacją i wycenialiśmy już meble z projektu i możemy naszą wycenę, do naszej wyceny dodać zdjęcie tego projektu. Dodajmy sobie zdjęcie kuchni. Maksymalnie jeden megabajt, więc tutaj jeżeli będzie potrzeba, to zwiększymy to, ale wydaje mi się, że jeden megabajt to jest wystarczająco. Dobrze, załadowaliśmy zdjęcie. To jest główne zdjęcie wyceny. Teraz ono pokazuje się nam na samej górze. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało w wersji do wydruku. Jan Kowalskiego, to musimy sobie poprawić. To jest pierwsza strona wyceny i wyświetla się wizualizacja kuchni klienta. Od razu widać, co jest wyceniane. Yy, więc taka wycena wygląda dużo, dużo lepiej, gdy możemy dodać do niej jakieś zdjęcie. Oprócz dodania głównego zdjęcia wyceny możemy dodać też dodatkowe informacje. Dodaj więcej informacji do wyceny. I te dodatkowe informacje to może być albo tekst, albo zdjęcie, albo to i to. Jeżeli dodamy jakiś tekst, na przykład yy, kuchnia, kuchnia yy, na podstawie projektu klienta, a może nie tyle kuchnia, co wycena kuchni. Yy, do automatycznie te dodatkowe informacje, które wpisujemy, one dodają się tutaj. Zaraz pod szczegółami dane klienta, wartość projektu mamy dodatkowe informacje. W wersji do wydrukowania albo P D F to się wyświetla tutaj w ten sposób. Dodatkowe informacje. Oprócz tekstu możemy dodać na przykład zdjęcia. Dodajemy sobie dodaj więcej informacji do wyceny. Wrzucimy zdjęcie. To jest nasze dodatkowe zdjęcie. W wersji do wydruku będzie wyglądało w ten sposób. Na drugiej stronie mamy te dodatkowe informacje. Dodaliśmy tekst, dodaliśmy zdjęcie. Możemy dodać opis do tego zdjęcia.
Tutaj w tym drugim boksie tekst informacyjny, dodaliśmy zdjęcie. Jeżeli dodamy opis, szafka wisząca otwarta, to wtedy zdjęcie wyświetli się w ten sposób. Mniejsze zdjęcie i tutaj mamy miejsce na opis. I w ten sposób możemy dodawać dużo dodatkowych informacji do naszej wyceny. Każda wycena jest inna. Zawsze jest coś do zapisania indywidualnego do wyceny, jakichś indywidualnych informacji nietypowych. Program to umożliwia. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda podgląd w wersji drukuj. Są nasze dodatkowe informacje. Cały czas drukują nam się szczegółowe wyceny. Wszystko zapisuje się automatycznie. Jeżeli nie ma przycisku zapisz, to znaczy, że wszystko się zapisuje automatycznie. Teraz naszą wycenę możemy podglądnąć w zakładce Lista wycen. Stwórzmy sobie szybciutko drugą wycenę, bo chciałem Wam pokazać, może poprawimy tutaj nazwę wyceny Jan Kowalskiego. To nie jest Jan Kowalskiego, tylko Jan Kowalski. Kuchnia w nowym domu. Jan Kowalski. Zróbmy sobie nową wycenę. Niech to będzie też Jan Kowalski, ale to będzie szafka łazienkowa. Dodajmy klientowi korpus szafki łazienkowej. Dodamy jakiś blat. sto centymetrów, tak? No to w takim razie dodamy też sto centymetrów blatu. Ze dwie szuflady. Takie ładne Merivo boxy. Co jeszcze? Dodajmy zdjęcie. Dodajmy może zdjęcie fronty jeszcze, tak? Fronty do szafki. Pół metra. Tutaj mam podpowiedź, że pół metra na podstawie korpusów obliczone. Dobrze, i może jeszcze jakieś uchwyty. Ok. Możemy dodać wygląd i zawartość, zdjęcie, zdjęcie tej łazienki.
Zdjęcie załadowane i w podsumowaniu zerknijmy, jak wygląda nasza wycena. Jest zdjęcie łazienki, produkty, blaty. Wróćmy do listy wycen. Zobaczcie, mamy dwie wyceny. Możemy sobie przypinać wycenę. Kuchnię przypięliśmy. Jak ją odepniemy, to kuchnia będzie na dole, bo jest starsza. Możemy klonować wyceny. Możemy je blokować, czyli żeby uniemożliwić ich edytowanie. Możemy je oczywiście też usuwać. Jeżeli stworzymy jednemu klientowi kilka wycen, yy, kilka wycen, bo wyceniamy różne pomieszczenia, meble do różnych pomieszczeń osobno, to możemy to potem wszystko zgrupować w jedno. Do tego mamy opcję dodaj do grupy. To się wyświetla tutaj na liście wycen, jest przycisk dodaj do grupy. Gdy go naciśniemy, to zobaczcie, co się dzieje tutaj, gdzie jest pineska. To obok pineski pojawia się możliwość zaznaczenia wyceny. Zaznaczymy sobie obie wyceny, klikniemy znowu dodaj do grupy. Nie masz jeszcze żadnych grup, dlatego utworzymy nową grupę. To będzie Jan Kowalski, wszystkie meble. Opis, meble do łazienki i kuchni. Mamy nową grupę, dodaj do wybranej grupy. I teraz w zakładce grupy jest grupa Jan Kowalski, wszystkie meble. Wyświetla nam się łączna cena za y, kuchnię i łazienkę, bo zobaczcie, na liście wycen łazienka kosztuje dwa tysiące, kuchnia dwadzieścia trzy osiemset. Tutaj mamy to zsumowane dwadzieścia pięć tysięcy dziewięćset. Gdy wejdziemy w taką grupę, to wyświetla nam się, wyświetlają nam się wyceny, które są dodane do grupy. Możemy do nich przejść za pomocą oczka. Możemy usunąć jakąś wycenę z grupy. Możemy wydrukować podsumowanie grupy oraz wydrukować wszystkie wyceny. Tutaj za pomocą jednego przycisku możemy wydrukować wszystkie wyceny naraz. Gdy klikniemy w ten przycisk, to mamy podobne opcje jak w normalnej pojedynczej wycenie, bo możemy zaznaczyć, czy drukować tylko główną cenę, czy drukować wszystkie ceny dla produktów, wartości brutto, netto, podatek V A T. I zobaczcie, tutaj wyświetla się kuchnia, a po kuchni od razu będzie, będziemy mieli wycenę, o tutaj jest szafka łazienkowa, wycena łazienki. Przycisk drukuj.
I wersja do wydruku. Od razu możemy wydrukować klientowi dwie wyceny. A do wycen, wróćmy do grupy, do wycen możemy dołączyć podsumowanie P D F. Chwilkę poczekamy, tam się wygeneruje ładny dokument. I już mamy grupa Jan Kowalski, wszystkie meble i jak to wygląda. Nazwa grupy wycen, opis, data wydruku, dane naszej firmy i tutaj mamy wyszczególnione obie wyceny i jest suma. Suma tych wycen, więc takie coś drukujemy klientowi. Tutaj wszystkie wyceny, tutaj takie podsumowanie cenowe i mamy klienta zrobionego. Z ładną, z ładnymi wygenerowa-, wygenerowanymi wycenami mamy większe szanse, że klient zdecyduje się na zakup tych mebli.